Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na środową aktualizację procesów na przestrzeni. Wiemy, że dzieje się dużo. No ja co nieco już zaznaczałam na prognozie, do której wciąż odwołuję tych, co jeszcze jej nie widzieli, czyli prognoza na lipiec. Ona się odbyła w niedzielę, bodajże drugiego lipca, czy jakoś tak. No w każdym razie możecie sobie zerknąć, pooglądać co nieco i może zrozumiecie więcej. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, no ja zaznaczam za każdym razem i muszę zaznaczyć, że nie jestem astrologiem, niemniej jednak szanuję bardzo astrologię i również słyszę o niej dużo, bo, bo gdzieś tam co chwilę ci astrolodzy mnie otaczają, więc wiadomo, znaczy dla tych, co nie wiedzą, to za kilka dni zmieniają się różne węzły, coś tam. Słuchajcie, jak chcecie więcej, to musicie poszukać dobrych astrologów na kanale, na, na kanałach, na YouTubach swoich. Bardzo dużo też jest fajnych informacji y, od różnych astrologów, którzy tłumaczą z punktu widzenia astrologii to, te, to zjawisko. Natomiast ja jak zwykle z Torusa. No więc mówiłam Wam, że lipiec jest pierwszym miesiącem takiego zapadania się do środka. I słuchajcie, no dzieje się teraz tak, no słuchajcie, przestrzeń jest fraktalna, więc każdy proces wynika z poprzedniego, więc ten rok, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, jest wynikiem działania poprzednich cykli. Dlatego ten rok jest mocniejszy, czy może się wydawać mocniejszy w swoim takiej bezwzględności, jeżeli chodzi o procesy, niż mogłoby się wydawać to generalnie, nie wiem, rok temu, dwa lata temu, zaczyna się robić po prostu mocno. I teraz proces, na który, którego, w którym bierzemy udział w tej chwili, że tak powiem, zachowuje się przestrzeń w ten sposób, że się podzieliła na dwie części. Ten proces oddzielania czy dzielenia już jest od dawna, tylko że w tej chwili w pewnym sensie się tak wyklarowało, ustabilizowało i teraz mamy dwa światy. Te dwa światy już też są odczuwalne od jakiegoś dłuższego czasu, z tym, że w tej chwili zaczyna się to robić bardzo takie jednoznaczne, te dwa światy, mało tego, że odczuwamy je dosłownie, że żyjemy w dwóch światach jednocześnie, to dodatkowo te światy zaczynają sobie teraz zaprzeczać. Więc jest sytuacja konfliktowa. Te dwa światy zaczynają się na siebie nacierać, ścierać, one się różnią. To jest świat drugiego poziomu, to jest świat trzeciego poziomu, można tak to nazwać. Natomiast to znaczy inaczej, kody źródłowe drugie, jednego świata są bardzo drugopoziomowe, a, dru-, a drugiego świata trzeciopoziomowe. Czyli w pewnym sensie jesteśmy teraz w sytuacji tego, co byśmy chcieli, a to, co mamy. I kontra między tymi dwoma światami, które po prostu to jest kontra między kon-, konflikt pomiędzy dwoma poziomami jest stosunkowo mocny, a pomiędzy tymi poziomami następuje próba bohatera.
yy, która oczywiście za każdym razem się odbywa. Natomiast jak to teraz wygląda? W zasadzie ja jak zwykle się posiłkuję moimi, moimi notatkami, yy, więc yy, rozpad tej rzeczywistości ewidentnie na dwa światy skrajnie różne. Ja to będę podkreślać, że tutaj my w tej chwili mamy do czynienia z naprawdę różnymi sytuacjami, czyli nagle się okazuje, że coś, co mamy wspólnego z kimś i było to wspólne, nagle nie jest. Czy y, sytuacja, w której y, no nie wiem, coś, co, co mieliśmy na przykład z naszymi przyjaciółmi, y, poglądy, nagle poznajemy ich środowisko inne, z innej strony i nagle się okazuje, że w ogóle z, bardzo mocno się ze sobą potrafimy w niektórych miejscach różnić, do tego stopnia, tak jak nam to do tej pory może nie przeszkadzało, tak teraz niestety mogą z tego wynikać konflikty i niestety słowo konflikt jest w tej chwili no, na czasie. No, co tu dużo mam mówić, będzie ostro, bo się zaczyna proces walki o siebie i o własną przestrzeń. Teraz z czego to wynika? Duże poczucie irytacji będzie nam towarzyszyło i teraz to poczucie irytacji i walki o siebie i o swoją przestrzeń. Teraz się zaczyna walka o siebie, o swój trzeci poziom. Czyli to wszystko, co przepracowaliśmy w poprzednim roku, dwa lata temu, a nawet i trzy lata temu, w tej chwili to się wyklarowało, my się ugruntowaliśmy w naszych, powiedzmy, nowych przekonaniach, wytworzyły się w nas no, no, nasze nowe wartości i chcemy je wprowadzać w życie. Już chcemy je wprowadzać w życie od kilku miesięcy i super. Natomiast w tej chwili jest to zderzenie. To, co ja mówiłam, że no niestety czerwiec to był taki miesiąc jeszcze przejściowy, natomiast już lipiec jest miesiącem, kiedy mamy ten feedback w przestrzeni. Tak jak do pierwsze pół roku była ta sytuacja taka, że wprowadzaliśmy nowe, nowe treści na, na, na rzeczywistość zewnętrzną i jakoś ta rzeczywistość zewnętrzna te treści przyjmowała, tak teraz jest, że tak powiem, feedback z przestrzeni zewnętrznej, która rodzi te konflikty. I teraz tak, wrażenie to jest dosyć istotne, bo ten proces w ten sposób się zaczyna, czyli te konflikty zradzają się z tego procesu. I ja Wam o tym opowiem, co nie zmienia faktu, że to się będzie działo i to możecie obserwować. No w razie czego gdzieś powiedzmy, że zdając sobie sprawę z tego, skąd to się bierze, może niektórym z Was coś tak troszeczkę chociaż ulży, bo może myślicie, że coś jest nie tak, że jesteście zbyt kłótliwi, że za mocno naciskacie, że może powinniście wyhamować. Trudno powiedzieć, każda sytuacja jest oczywiście indywidualna, natomiast tutaj mam taką, taką potrzebę takiego rozjaśnienia Wam jak gdyby genezy tego procesu. Dlaczego się w nas wzbudza taka, powiedzmy, irytacja, takie parcie, takie poczucie właściwie jakby już nam na niczym innym nie zależało, wręcz takiego trochę egoizmu. No dobra.
To wynika z takiego wrażenia braku wpływu. I to wrażenie braku wpływu w momencie, kiedy my bardzo potrzebujemy mieć to poczucie wpływu, że właśnie chcemy zmieniać tą rzeczywistość, a tu nagle nam hamulce, jakieś blokady, jakieś przeszkody, ale co ty sobie wyobra- wyobrażasz, co to w ogóle ma być? I ta strona druga na przykład, czy, czy nie wiem, czy środowisko, rodzina, przyjaciele nawet, generalna sytuacja nawet i w kraju, czy sytuacja finansowa, czy sytuacja jakichkolwiek innych zasobów, nagle się okazuje takie uderzenie niskich standardów kontra nasze wyższe standardy, czyli oczekiwania kontra rzeczywistość. I teraz tak, ale oczekiwania trzeciopoziomowe. Co jest ciekawe, oczekiwania trzeciopoziomowe, drugopoziomowe oczekiwania podkręcają tylko trzeciopoziomowe oczekiwania i tu momentami się możemy poczuć odrealnieni, dlatego że to trzeci poziom treści nas tak napędza, natomiast no rzeczywiście niektóre nasze potrzeby wynikające z trzeciego poziomu mogą i zresztą są bardzo często jeszcze, powiedzmy tak, świat zewnętrzny jest na to niegotowy, co my byśmy chcieli, od razu tak na pstryk, co, co potrzebujemy, co chcemy, co, co, czego oczekujemy. Nagle się okazuje, że sytuacje, w których się trwało lata, nagle y, zaczynają nas drażnić. Po prostu jakby to podejście widzimy w tej chwili szerszej perspektywy, to co to jakby wzrost świadomości spowodował u nas szerszą perspektywę, więc w tej chwili dostrzegamy, podważamy autorytety, dostrzegamy błędy w myśleniu u innych, błędy w myśleniu, które wpływają na nas. No i ten upadek tych autorytetów wszelakich powoduje właśnie też to poczucie wzburzonego takiego drugiego poziomu, czyli zaburzenia poczucia bezpieczeństwa, że no to wtedy no na kim ja się mam oprzeć? Kto ma być tym przewodnikiem? Kto ma być tym punktem odniesienia? Gdzie są te wzorce? No właśnie w nas samych. Ja to bez przerwy powtarzam już od iluś lat, że ty jesteś sam sobie kowalem twojego losu i opieranie się na zewnętrznych autorytetach jakichkolwiek nie ma de facto znaczenia. No i teraz można powiedzieć, że ja jestem, występuję w roli jakiegoś tam autorytetu, bo się wymądrzam na kanale. Natomiast ja to podkreślam przez cały czas, że ja przedstawiam tylko swój sposób myślenia poprzez badania i obserwacje. To można, nie absolutnie nie uważam się za autorytet, tylko zwracać chcę Wam uwagę na to, na jak gdyby tworzenie się pewnych procesów i jak przez to przejść w miarę suchą nogą. Dobra, lecimy dalej z tym poczuciem wpływu. Yy, bardzo chcemy mieć to poczucie brania losu we własne ręce właśnie w tej chwili, czyli odsuńcie się wszyscy, dajcie mi powietrza, ja się chcę zrealizować, ja mam teraz potrzebę działania, ja mam potrzebę posiadania wpływu, ja chcę coś zmienić, a tutaj ten świat zewnętrzny stoi. No i tutaj coś, co ja nazywam konwenanse, czyli takie ogólnie przyjęte zasady gry drugopoziomowe, Przestają działać, co może być dla nas znowuż dziwne, czyli na przykład pokłócenie się raptem z babcią o teoretyczną, mało istotną sprawę. Do tej pory się zawsze tej babci ustępowało, babciu, no dobrze, tu dobra babcia to już da te słoiki, czy jakkolwiek, a nagle się w nas robił bunt, właśnie nie, nie mogę jeść tego, nie chcę tego jeść, babcia mi tego nie daje, a babcia, no ale wnusiu, du, du, du. Nie, ściana. Dlatego i nagle się w nas włącza wręcz taka, powiedziałabym, agresja na to, że ktokolwiek, nawet ukochana babcia, nam cokolwiek narzuca. I tu nagle wystartowuje, nie wiadomo skąd, duży, duże poczucie odwagi stawiania się tak jakby, no odważnie potrafimy nagle wstać i powiedzieć nie, to będzie tak, tak, tak i tak, bo ja tak myślę, bo to dotyczy mnie i to są moje sprawy, moje rzeczy, ja mówię nie i czemu świat zewnętrzny nie szanuje mojego nie, dlaczego tak jest? A druga strona z reguły wtedy, ale dlaczego nie? A ty mówisz nie. I właśnie nagle taka odwaga w wyrażaniu, że tak jakby już nam na niczym nie zależało, oprócz nas, na, nas samych, co jest w gruncie rzeczy bardzo zgodne z przestrzenią, to nagle wywołuje raz, że zdziwienie, a dwa, że właśnie ten konflikt, ponieważ świat zewnętrzny jak gdyby wciąż, uogólniając oczywiście, przebywa w drugim poziomie, który jest stadnym sposobem myślenia, więc tam z wszelkiego rodzaju wyłamanie się z, jednolitowe, z jednolitego schematu jest co do zasady zachowaniem wrogim. W związku z tym od razu reakcja jest pierwszopoziomowa. No, słuchajcie, też pamiętajmy o tych poziomach pierwszym i trzecim, że jaka jest różnica. Do trzeciego, do trzeciego trzeba dorosnąć, a pierwszy jest zawsze z urzędu nadany, więc jeżeli istota czuje się zagrożona, czuje się niekomfortowo, to ona natychmiast sięga do jedynki, bo ona po prostu jest. Natomiast żeby zareagować z trzeciego, trzeciego poziomu, czyli z czakry serca, no to już wymaga próby bohatera, to wymaga procesów, dlatego ta jedynka jest zawsze pod ręką i zawsze można wyjechać z takiej mocnej jedynki i komuś po prostu przynajmniej zrobić przykrość. Więc tutaj, tutaj po prostu gdzieś tam zalecam kontrolowanie tego, jakkolwiek się to da, chociaż czasami po prostu trzeba nawet i tej biednej babci powiedzieć coś, żeby może ona rzeczywiście sobie lepiej zostawiła tą zupę, bo jeżeli masz ją wyrzucić do śmietnika, bo po prostu nie jesz zupy, która jest ugotowana na kościach. To jest tylko taki przykład. Ja mam nadzieję, że, że, wy, że wy to rozumiecie, o co mi chodzi. Dobra, lecimy dalej. No i teraz następuje, no w tym lipcu nastąpi mocno, poprzez to rozdzielanie tych światów, też klarowanie się tematów, które będą One są w tej chwili symboliczne. To w ogóle nie chodzi o te konkretne tematy, tylko tu chodzi o treści, które biorą udział w tych tematach i o to, o co tak naprawdę nam chodzi. Czyli w tej chwili się klarują treści, o które my walczymy dla siebie, o nas samych walcząc, walczymy o pewne treści, czyli na przykład wolność, swoboda, możliwości działania i tak dalej. Ja bym z tą wolnością i swobodą troszeczkę uważała, dlatego że to są treści, które generalnie nie ma, nie ma sensu o nie walczyć. To jest zupełnie inna historia. Ja kiedyś na ten temat nagram, mam nadzieję, filmik, gdzie Wam wyjaśnię, jak gdyby, jak ja postrzegam wolność i swobodę. Czy walczyć o nią, będąc wcielonym na ziemi w dzisiejszych czasach? Jasne, ale niekoniecznie nazywajmy to w ten sposób. Tak naprawdę to, o co my walczymy, to jest możliwość realizacji, możliwość spełniania siebie, a wolność i swoboda tak na dobrą sprawę jest zależna tylko od nas i od naszego sposobu myślenia. Czyli my możemy być wolni, nawet przykuci do kaloryfera kajdankami. Więc tutaj jakaś takie walczenie z całym rzeczywi-, całą rzeczywistością, z całym środowiskiem, zapieranie się i przeciwstawianie się ogólnie założe-, ogólnym założeniom, nawet cywilizacyjnym, może jedynie prowadzić nas do frustracji, bo z całym systemem jedna osoba, dwie czy pięć nawet nie wygra. Więc nie ma co się frustrować, tylko zawsze trzeba znaleźć to trzecie rozwiązanie, czyli jeżeli tędy nie można i tędy nie można, na pewno jest przejście pomiędzy, na pewno. To jest zagwarantowane, tylko ty tego jeszcze nie widzisz. I wtedy się pojawia ta frustracja, która powoduje ten taki brak wpływu, który z kolei odpala jakąś szaloną, brawurową odwagę, która prowadzi do silnych konfliktów, czasem niepotrzebnych. Ja tutaj tylko to mocno podkreślam, że w tym momencie, przy rozdzieleniu się tych dwóch światów, kiedy przestrzeń trochę czeka na wahnięcie nas w jakąś stronę, czy my chcemy poprzez konflikt, jeżeli, jeżeli określamy się, a teraz jest ten czas samookreślania się, to rzeczywiście wybieramy kierunek, całą resztę odcinamy i lecimy. Jeżeli trzeba będzie odciąć poprzez konflikt, to, no to trudno, to czasem tak trzeba. Dobra. Tylko tak po prostu Wam tłumaczę, że może czasami do tej, wiecie, babci delikatniej. <laughs> Bo zmuszanie kogoś, kto nie ma możliwości, czy nie ma w ogóle zainteresowania nawet w zrozumieniu danego, danej sytuacji na przestrzeni, czy takie przymuszanie tej istoty do zrozumienia tego na siłę, raczej oprócz tego, że, że tak powiem, napsuje krwi, do niczego dalej nie dojdziemy. Także po prostu odpuszczamy, zostawiamy, babcia, nie babcia, nie wiem, ktokolwiek, mąż, żona, koleżanka, przyjaciółka, siostra, brat, szef, współpracownik, pracownik, nie wiem, córka, syn, cokolwiek, synowa i tak dalej, i tak dalej, to jakby w tym momencie nie ma sensu dalej tego tam cisnąć. Jeżeli nie, to okej, ty się nie masz co denerwować, bo to nie jest twoja sprawa. I właśnie to rozdzielanie tych światów na tym polega, że nagle się okazuje, że ludzie, którzy do tej pory byli częścią naszego jednego świata, może się okazać, że jednak się rozdzielamy, oddalamy i oby to nie byli najbliżsi. Dobra, lecimy dalej. Więc te tematy, które się teraz zaznaczają, są swego rodzaju symbolem, czyli ten symbol tych treści, o które nam chodzi. My tak naprawdę zaznaczamy sobie procesy. To nie jest tak, że ja teraz będę walczyć o spełnienie jakiejś treści, wyrażenie jakiejś treści i przez następne ileś lat będę walczyć o tą treść, tak mi dopomóż Bóg, to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że to jest y, dla mnie symbol, czy może proces, który ja muszę przerobić, żeby tą treść mieć, ale uwaga, droga do osiągnięcia tej treści może być zgoła kompletnie inna, niż nam się wydaje na początku. Czyli właśnie poczucie wolności i swobody, taka modna historia w tych dzisiejszych czasach, jest zupełnie, nie chodzi o walczenie z jakimiś tam systemami i tak dalej, tylko raczej chodzi o przewalczenie własnych lęków, własnych blokad i koncentracja do siebie, czego nam wszystkim bardzo życzę. Słuchajcie, no i poprzez oczekiwania wystrzegajmy się takiego utknięcia w poczuciu frustracji i w zniecierpliwieniu. Zniecierpliwienie to jest w tej chwili, czyli nieciągłość związana z rozumieniem procesowości i czasowości procesów na przestrzeni, bo tym, że właśnie my nazywamy cierpliwość, tudzież jej brak, to jest właśnie to, czyli cierpliwość to jest nazwa, powiedziałabym, reakcji umysłu na konkretny bodziec, taki czy owaki. I okej, tylko że właśnie jakby ona w pewnym momencie przestaje, można powiedzieć, że ktoś ma cierpliwość. Ten ktoś to nawet nie tyle, co on ma cierpliwość, co na przykład na, na czymś mu nie zależy, ale zakładając, że mu zależy, ale cierpliwie na coś czeka, to dlatego, że rozumie czasowość procesu. No jeżeli <clears throat> mamy środek lata, a ktoś kocha zimę, no to cierpliwie na nią czeka poprzez zrozumienie kolejności pór roku i czasu związanego z przepływem tych, czy realizacji tych pór roku. I słuchajcie, ja znowuż zaznaczam konflikty. I tylko teraz tak, mało tego, że te konflikty będą w nas, więc co się dzieje, kiedy my jesteśmy, powiedziałabym, bojowo nastawieni do rzeczywistości, to, a wszyscy tacy będą, czyli się może okazać, że jest, rośnie potencjał na konflikty globalne.
I ja Wam mówiłam w zeszłym roku, że ta druga połowa roku, znowuż ta nieszczęsna jesień. Dlaczego ta jesień? Dlatego, że to jest ta część Torusa, w której my lato, czyli konkretnie lipiec i sierpień, bo, bo, bo to są te dwa miesiące, to jest czas, kiedy w pewnym sensie nie ma przestrzeni na konflikt, bo są inne tematy, bo są wakacje, urlopy i tak dalej. Natomiast ta druga część rzeczywistości, czyli zaczynając się od września, to już się nagle robi ten czas. Ja Wam mówiłam w zeszłym roku, że to będzie ten feedback, tak, czy ta przestrzeń nam odpowie, my odpowiadamy teraz poprzez przestrzeń, na przykład rządzącym, więc y, oni mogą coś zaproponować, powiedzmy, a my nagle odparujemy to, y, nie przyjmując do wiadomości pewnych rzeczy, aczkolwiek y, może inaczej, ja bym może sobie tego trochę życzyła, żebyśmy to odbili tą piłkę. Zobaczymy, jak będzie. Na razie się nie rozpędzajmy, na razie cieszmy się lipcem, latem i tak dalej. No i e, słuchajcie, emocje, które się tutaj mogą pojawiać, generalnie wszystkie, począwszy od wściekłości, złości, e, frustracji, rozczarowania i tak dalej. To są, to są emocje drugopoziomowe. One, drugi poziom jak gdyby pojawia się <clears throat> jako objaw trwającego w istocie procesu poprzez te emocje, więc to jest taki przejściowy czas. No jak kiedy ci proces przejdzie, to już te emocje zanikają. Proces przechodzi poprzez próbę bohatera, więc to jest mocno, dociskamy, przechodzimy, emocje puszczają, treść się przedostała na trzeci poziom, czyli na tą czakrę serca. Słuchajcie, teraz tak praktycznie tak jak nigdy. Ja Was gorąco <laughs> namawiam do naprawdę koncentracji na tym przenoszeniu tych treści wyżej, na tym trzecim poziomie, na nas samych, bo naprawdę te, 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 te przestrzeń, przestrzeń się wreszcie tak odseparowała od siebie. I tak jak ona była odseparowana praktycznie już od czerwca, tak jeszcze nie było to takie jasne i klarowne, a w tej chwili mało tego, że ona się odseparowała, to wręcz ona się zaczyna odpychać. Ona zaczyna działać na siebie wrogo. Zaczynają się ustawiać wręcz dwa bieguny. Przelała się wartość ujemna i wartość dodatnia, czyli zaczyna to na siebie działać, tworząc nowy torus. Czyli zaczyna się tworzyć nowa matryca, nowy matrix. Kto mnie ogląda długo, to wie, że ja już w dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wspominałam o tym, Że ten dwudziestego pierwszego grudnia to był ten ważny właśnie grudzień, kiedy wyszliśmy, kiedy Matrix stary się skończył, czyli ten program, bo Matrix jest matryca, czyli można powiedzieć program, został odegrany przez nas wszystkich i teraz musimy jakby roz-, wystartować z nowym. I ten proces, który w tej chwili się trwa już od iluś miesięcy, już, już wiadomo jak jest, ale właśnie to jest ten moment, kiedy to się rozdzieliło, czyli już się posegregowało to, to, to jest tu, to, to, to jest tu. I w związku z tym to się tak porozdzielało i teraz się zaczyna wytwarzać takie wzajemne odpychanie, czyli za, za, zaczyna to działać w nowym systemie, czyli to zaczyna trochę inaczej funkcjonować, zaczyna się to zamieniać. E, czyli tworzy się nowy torus, nowo, nowa matryca, która, czyli no, nowy program piszemy, w którym to, co myśmy odrzucili, jest w formie odrzucenia, to, co myśmy przyjęli, co chcemy, na czym chcemy budować, będzie definiowało przyszłość, no nawet się ośmielę powiedzieć, całej cywilizacji. Więc to jest istotne, żebyśmy naprawdę pilnowali tej wysokiej jakości, żebyśmy używali jak najwyższych kodów źródłowych naszych treści i żebyśmy się jakoś odnaleźli w tym wszystkim, a przede wszystkim pamiętali o tym, że i tak mamy wpływ, to jest raz, a dwa, że to jest, to jest ten moment dla nas, to jest ten moment, kiedy my wpływamy na tą naszą rzeczywistość, ją tworzymy i nie mamy nic do stracenia. Już nie, bo już trze-, drugopoziomowe warun-, uwarunkowania, nawet i finansowe, jakieś tam ułudne poczucie bezpieczeństwa, w tej chwili to wszystko z reguły u większości, u większości z Was już straciło na mocy, na, na, na takim dużym znaczeniu, więc w tej chwili już mamy ten proces taki, y, oparty o to, co chcemy. Także słuchajcie, życzę Wam, y, przyjemnych dni najbliższych i do następnego razu. Zobaczymy, kiedy mi się uda nagrać, bo jak widzicie, też tutaj się dużo rzeczy dzieje. Akurat, y, miałam tutaj, y, awarię, y, mojego pieska, więc też tutaj troszeczkę mam lekki szpital, ale już jest wszystko w porządku, więc słuchajcie, y, no cóż, staramy się, y, jak możemy, ale czasami coś się, coś się wydarza. Dobra, trzymajcie się, trzymajcie się, hej, hej.